Czy pamiętacie sejmowe starcie Romana Giertycha z Jarosławem Kaczyńskim? Oczywiście, że pamiętacie. Zakładam, że tak, no bo przecież cała sieć, cały internet o tym mówił i mamy kontynuację tego. Okazuje się, że po tym wydarzeniu Roman Giertych otrzymuje tyle gróźb, tyle obelg, że Naczelna Rada Adwokacka wystąpiła z wnioskiem do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji o przyznanie ochrony Giertychowi. Tak informuje portal Onet. Prośba ma być motywowana groźbami, jakie po środowej awanturze w Sejmie ma otrzymywać mecenas. Wniosek został wysłany do MSWiA kilka dni temu. Teraz szef resortu Tomasz Siemoniak ma zdecydować. I jak czytamy, minister Siemoniak skontaktował się ze mną i jesteśmy umówieni na spotkanie w najbliższym czasie. Potrzebuję chwili, żeby się nad tym wszystkim dobrze zastanowić. Tak sprawę skomentował Roman Giertych. Czyli zobaczcie, co to się dzieje. Roman Giertych może otrzymać ochronę. Ewa Wrzosek też ma podobno otrzymać ochronę, albo nawet otrzymała ochronę. Może jeszcze dajcie państwową ochronę Jerzemu Owsiakowi, bo ktoś mu popisał płot. Tych wszystkich obelg, tych wszystkich wandalizmów oczywiście nie popieram, nie pochwalam. Nie róbcie tego. Jeżeli ktoś tutaj ma ochotę coś takiego zrobić, nie róbcie tego, bo oni to też wykorzystują. Krytykować można merytorycznie, na spokojnie, bez obelg. Mamy, uważam, przewagę merytoryczną w tym starciu. To nie my się tutaj źle zachowujemy. Zobaczcie, że takie rzeczy są przez nich cynicznie wykorzystane. Roman Giertych nagle z ochroną. Pierwszy sejmowy harcownik, człowiek, który prowokuje, który na siłę masowo chce rozliczać, który ma polityczny zatarg z prezesem PiS Jarosławem Kaczyńskim, dziś będzie pozował na ochronę. Należy tu ochłonąć i merytorycznie rozmawiać z tymi ludźmi, merytorycznie pokazywać ich słabości i ich błędy. I uważam, że tak się wygra.